Witam serdecznie, lecimy z drugim dniem turnieju. Może i ostatnim, zobaczymy. Obrona według przewidywań E. No ale czego się można było spodziewać, jeśli nie ma się kart połamanych. Okej. Śmiał się ze mnie mój sojusznik jeden, że gram Jasiem. To ja mu zaraz pokażę, że nie wolno się śmiać z Jasia. Kalo na tanku nie jest jakąś najlepszą opcją. Wiadomo, on ma tą miękką skórę. Więc jest to jakiś... Yy, znaczy miękką nie, on ma twardą skórę. Jest to jakiś wybór. No ale nie oszukujmy się. Kalo najlepiej się sprawdza gdzieś tam na skrzydle. Yy. <clears throat> Kurczę, idę w to combo, bo mam yy, przynajmniej dwa złożenia fioletowe. I tutaj chyba kiwka się bardziej boję, więc idziemy Liksiu w tą stronę. <clears throat> Te karty na średniej manie z, bez możliwości przyspieszenia <clears throat> mnie dobiją. Znaczy, oczywiście da się przyspieszyć, grając jakimś tam bardzikiem, ale ja żadnego barda nie mam oprócz Zarel. Okej, kogo tam uderzę, to nie ma większego znaczenia. <clears throat> I proszę zobaczyć, jak ten Jaś tutaj, kluczowa postać, dobija gościa. O. Co jest grane? Czemu są same kalo dzisiaj na tym tanku?
Kurczę, prawie by mi się Jasia udało załadować. Wczoraj miałem niebieskie plansze, dzisiaj też mam niebieskie plansze. Może jednak to jest jakiś pomysł. Teraz tak, mogę albo trzy klocki w niego puścić, albo cztery. Wolałbym cztery, bo wtedy mam planszę wyczyszczoną, ale nie wiem, czego nie załaduję, ale chyba jeszcze nie. Sorry, pięć klocków tam było. Serio. I tak Kalo, mimo że ma tą <clears throat> furiacki, to on i tak... Aha, dobra, bo to nie jest odpalenie, tylko ścięcie takiej many. Dobra, nie ma tematu. Gdyby odpalił, to by oczywiście użył tej miękkiej skóry. No jest diament <clears throat> zielony, ale niestety już mi Jasio padł, więc nie ma sensu po niego iść. Chyba nie chciałbym, żeby ten Wukong odpalał w sumie, ale z drugiej strony... Nie, nie chcę, żeby Wukong odpalił. A przynajmniej nie póki żyje tutaj yy, Unite. <clears throat> Mimo że przeciwnik miał mega słabe karty, jakiś Kalo, jakiś Sergiej, to i tak mam mega problemy z moimi kartami e, ugrać tą walkę. Nice.
No poszło, ale <clears throat> nie czuję tego, kompletnie nie czuję tego turnieju. O, i tak się z Jasia śmiali, a proszę, jak tutaj się pre prezentuje w drużynie obronnej. E, no i tutaj tak naprawdę chyba bym musiał sobie wziąć krzewo niedźwiedzicę. Albo nie. Nie będziemy aż tak się bali tego Jasia. <clears throat> Wczoraj mówiłem, że najgorsze plansze, jakie są w tej grze, to takie, gdzie robicie sobie tylko pojedyncze ruchy i nic więcej nie przychodzi. To jest katorga, bo przeciwnik się ładuje w najlepsze, a my dalej mamy gówno planszę. O Jezus Maria. No, tak blisko. Ale dobra, no mam teraz dwa wyjścia. Albo iść po, po, po Nuraka, albo iść po diament. Pójdę po diament. Ponurak też się tutaj złożył, więc to był dobry, dobry ruch. I blokujemy prawą stronę, jest dla nas groźniejsza. Dla mnie oczywiście. I tutaj już powinno się to teraz ugrać. <clears throat> Może mogłem się z tym rekinem wstrzymać, bo teraz Kaedmon to odwołał. No i okej, udało się wygrać. Aczkolwiek no dzisiaj nie są te defy jakoś mega ciężkie do zbijania. <clears throat> No i przede wszystkim są... Musiałem odebrać telefon, ale dzięki temu mogłem spojrzeć sobie już na planszę. I myślę, że tutaj jest całkiem ta plansza ciekawa. <clears throat> No bo był diament czerwony na start, a to jest taki mój chyba najciekawszy diament, który mogłem zdobyć. Plansza samograja, nic tutaj nie ma, nic nie można dodać, nic ująć. Także po prostu wygrało się samo, jak to się mówi.
Ostatni atak. Dwóch lekarzy, Cyprian i dwóch snajperów, więc tutaj też nie powinno być żadnego kłopotu. Telefonów sporo, ale plus jest taki tego, że kiedy jest telefon, to od razu plansza się robi przepiękna. I tutaj jest kilka ciekawych ruchów, ale chyba najbardziej mi się podoba ruch ten. Zapomniałem, że ja Jasia nie mam. Mm. Więc trochę mnie teraz zdziwienie dopadło. Okej, no mimo że lekarze nie są na tym trybie coś specjalnie groźni, to wolę wybić tego Krilla, bo on tutaj podbija im defa i atak. <clears throat> Co może być niebezpieczne na dłuższą metę. W momencie, kiedy wyciszę te tuta, to już jest po walce. Okej. No dzisiaj gładko poszedł ten turniej. Ale tak jak mówię, no zdecydowanie niższa półka rywalów. <clears throat> Kiedyś mi jeden widz powiedział, że on tak robi specjalnie, że przegrywa dwie, dwa, trzy pojedynki pierwszego dnia, żeby właśnie potem przez dwa, trzy dni mieć słabych przeciwników i dopiero w piątek mu się zaczynają ci lepsi przeciwnicy. Czy w tej metodzie, czy w tym szaleństwie jest jakaś metoda? Możliwe, że tak. Przegrałem dwa razy za zero. Były dwie przegrane, więc dzisiaj wszystko poszło. No naprawdę dzisiaj byli cieńcy, cieńcy ci przeciwnicy. Oddziały na pierwszym poziomie. No i co z tego, żeby ten Kalo był tam na drugim limicie, jak ta karta raczej nie sprawdza się na tanku. Tutaj już te oddziały trochę lepsze, ale i drugie limity, ale jednak te karty nie były zbyt specjalne na ten tryb. No nie ma co się <clears throat> bardzo nad tym rozwodzić. Obrona E daje mi to pięć procent. Miejsce sześć tysięcy, czyli blisko tego jednego procenta. Wiadomo, że dopiero się dzień zaczął, więc może być różnie. Rybiuszka dalej trzyma się na pierwszym miejscu. Gratulacje, gratulacje. Oby tak do końca. Mimo że nagrody, nagrody za top sto nie powalają. Hmm, kogo tutaj mamy dalej? Co to jest, jebać PiS? Okej, no Polak. Willis. Gratulacje.
Kogo tutaj dalej mamy? Selk, Mroczna Ekipa kropka P L, Ameba z oddziału zamkniętego, Ostatni Okręt, Goebbels dziewięć trzy i to jest chyba... Nie, jeszcze jest Torial z Sojuszu po prostu. I Ola, Wielka Furia Mocy. <clears throat> Także trzymam za was kciuki, żebyście się tutaj regularnie do końca tygodnia pojawiali. No i za wszystkich innych również. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, do następnego.